Siema, witam w grze Slime Rancher. Nie bez powodu znajdujemy się obok różowego glutka, ponieważ dzisiaj spróbujemy go nakarmić na tyle, żeby pękł. W końcu on je wszystko, więc to też będzie łatwiejsze. Czekajcie, bo w sumie jak mu chyba zostawię. Chociaż dobra, zostawię tu, dobra? Tu z tymi innymi. I jak on je wszystko, no to tu są owocki, no to lecimy dalej. <clears throat> Żeby poszukać dla niego na tyle jedzenia. Oj, ty cholero jedna. Żeby mu starczyło. No to co, lecimy. Tu jakby się urosło. Jakby się urosło. No, fajnie. O, tutaj jest. O, marchewka. Dobra, bo marchewkę mi jeszcze wpieprzą. Ojej. Dobra, lecimy szybko tam. Na farmę. Żeby to sprzedać. Tu kurczaczki. Siedzieć. Tu mi nie urosło, tak? Okej. Aha. Dobra, troszkę kaski. Tu mi też chyba nie urosło. Dupa. Strasznie długo rośnie. Wiem, że potrzebuję wody i innych rzeczy, ale no nie mam. Co ja wam poradzę? Dobra, zbierzemy to. Dobra, dobrego chociaż wyrzuciłam. Szczerze, no tak naprawdę, no to nie wiem, ile tego jedzenia potrzebuję. No wydaje mi się, że dużo więcej niż ogólnie mam w ekwipunku. Więc chyba bym pozbierała właśnie to wszystko i poczekała aż... Ojej, dobra. I poczekała. Dobra, wiecie co, ja to wolę chyba zebrać. Bo to trochę strach. Aha, tu jeszcze się nie ten... No, co ja mam? W sumie on wszystko je, więc kurczaki też by zjadł. To idziemy poszukiwać. W poszukiwaniu kurczaczków i innych owoców. Marchewki, marchewki, marchewki. Dobra. Szczerze, no, zostawiłabym mu to jedzenie, ale boję się, że ono zniknie mi jakoś magicznie.
To pozbieram i w międzyczasie wrócę do nas na farmę, bo tam jeszcze się powinny wykluć. Dobra, to to wyrzucę. Kurczaka wezmę. Kurczak jest dla nas ważniejszy niż ten. Dobra. O, akurat drzewko. Nie, ale to są dziady, no serio. Nie spojrzałam, kurde. Zostaw tą marchewkę. Dupa. Czyli marchewkę i to no niestety już mam. Czyli nawet jakby u mnie była, to nic z tego. A tu jest też drzewo tego. Okej. Aha, okej. Nawet nie widziałam tego. 500 zł, 12. Wiecie co? To jest chyba warte tego. Szczerze? Dobra. 3, 4, 5. Dawać. Jedno nie wysrało. Albo jestem ślepa. A nie, dobra. <laughs> Ja po prostu liczyć nie umiem. 5, 14 tych, no dobra. Dobra. Chodź tu. Nie, ty kurde gnoju. Siedzieć tam. Zostawcie tą marchewkę. Dobra. Okej. No właśnie. To by się przydało. To na pewno by się przydało.
A czy ja sobie mogę zwiększyć miejsce? I na wodę jeszcze. Dobra, zwiększyłam sobie miejsce, które nam się naprawdę bardzo przyda. To jeszcze nie urosło? Dobra, okej. To lecimy. Kurde, kurczaczki. Jakby one już urosły. Dobra, małe też mogą być. Już raczej i tak nic innego nie znajdę. Marchewka. Aha, tylko jedną mogę chyba. No. Dupa. Tu też marchewka. A czy ja mogę na poczet tego wziąć marchewkę? Nie. I tu jest problem. O, dobra. Też marchewka. Dobra, wiecie co? Pójdę się chyba przespać. Zostawię u niego te rzeczy i wrócę po tą marchewkę. O ile jeszcze tu będzie. Aha, to dupy wyszło. <laughs> Jest 18, no to ja się prześpię, no. Bo tak będzie lepiej. O, i jest marchewka u nas i jest to. Dobra. To ja to wezmę bardzo chętnie. I pójdę zacząć go karmić. Dobra. I lecimy teraz.
Zbierają całą moją marchewkę. Zostaw kurczaka. Zostaw kurczaka i kurczaczki. Żrą moją marchewkę, no dupa. Tak coś czułam. Dobra. Ciekawe, jak bardzo dużo potrzebujesz tego. Na pewno więcej niż ja mam, ale... Nie jesz kurczaczków? Same ludkie są? Dupa. Ale to już jesz. Tak? Serio? Mam klucz. I przywieszkę. Dupa. Sio. Wiecie co? Ja się nie chcę spieprzyć stąd. Ty. Zrób sobie. <clears throat> Nie umiem tyłem chodzić. Dobra, bo się spieprzę jeszcze. <gasps> Dobra. Tutaj. Chcę tą przywieszkę. Ale spoko. Nie potrzebowałam dużo jakoś. Z jeden bosik zrobiony. Oż kurwa. Przepraszam. Jak się przestraszyłam. Tego mówiłam, że chodzenie plecami jest dla mnie średnie. Dobra, chodź tu. No chodź tu. Nie ty. Ty. A tu nie ma wody. Dobra. Daj mi tą przywieszkę.
Dobra. Chodź tu. Gdzie to jest? Tutaj. I cyk. Dobra. Marchewek mam dużo. Te se muszą urosnąć. Teraz. Co wy tu robicie? No nie żryj! Chodź tu. Spieprzaj. Zaraz wam muszę kupić większy ten. Nie, gdzie mi? No co wy robicie? Nie skakałyście tak. Daj pieniądze. Czemu kur nie żrecie? Pieniądze. Dobra, aż tyle no to nie zbiorę. Jezus Maria! A wy jak tam wyskoczyłyście? Co wy jecie? Czy wy jecie warzywa? Tak. Chodź tu. Chodź tu. Jak jeden? No co wy robicie? Nie, będę was w ręku trzymać i was wyjebię, jak się wkurzę. Tutaj, dobra. To macie trochę jedzenia.
Siedź tu. Dobra. Dobra. Sprzedajmy to. 300, no to nie starczy mi. Od ilu tu jest? 350. Wyższa ściana. I muszę 350 muzycznego boksa, żeby je uspokoić. I no, za dużo rzeczy potrzebuję, żeby je ogarnąć. Ale dobra, o tu jeszcze dwie te. Kurde, no wskocz tu. No. No. Dobra. Marchewkę idziemy dać tym. Niech mają. Dobra. Dobra. Teraz może... A to dalej nie urosło. A tu dalej jest marchewa. Pójdźmy jeszcze ten. Po parę rzeczy, które nam się przydadzą. To na pewno. Dobra. Czyli czytaj pieniążki. <laughs> Jakieś jedzenie, nie jedzenie. Właśnie. Dawać mi to. Ja potrzebuję bardziej niż wy. Dobra. Marchewy to chyba najwięcej. Dobra. Po co mi wy? Dobra, to póki jesteśmy blisko, to się wrócimy i odłożymy te rzeczy.
No tak bliziutko to kurde. Szkoda nie skorzystać. To sprzedamy. Dobra. O, kurczaczki urosły. To chodźcie, kurczaczki. Pójdziemy nakarmić. Dobra. Wy też macie jedzenie. Dobra. Wy też macie. Dobra. Okej. To idziemy dalej. Szukać pieniążków, a zaraz trzeba iść spać. I w następnym odcinku chyba sobie zrobimy... O, no właśnie. Następnego bossa. Bo tak z tym kluczem chodzę. Przydałoby się je zrobić. Dawaj. Spadaj. Może tego, co mięso je? Chociaż do niego to serio dużo trzeba. Raczej. <gasps> Daj mi to. Tam muszę szybko na górę się dostać. Chociaż kurde. Tu jest właśnie ten. Nara. Kurde mole. Dobra. Nie żryj mi tu. Gdzie jest ten? Nie wiem, chyba wpieprzyli go. Idź sobie. Dawaj, dawaj. Teraz właśnie... Kurde, muszę dużo kasy zaoszczędzić, żeby poulepszyć im te domki.
Żeby były spokojniejsze trochę. Te, co z drzewa wypadły w ogóle. No dobra, wracamy. Trzeba będzie zaraz iść spać. A i tak już miejsca na nic praktycznie nie mamy. Chyba że jeszcze wystrają nam jakieś te... Marchewki nigdzie nie ma. Marchewkę zebraliśmy wcześniej. No. Wy nie macie co tu jeść, więc nic nie dacie. No. To idziemy. No, fajnie. Super ekstra. O Jezus. Dobra. Okej. Dobra. Tu już nie mam miejsca. Dobra. Jeszcze troszkę oddajcie. Cholero, chodź tu. Wy jesteście tak niespokojni, że to jest hit. Nie no, chciałam to. Niechcący to. Dobra. To się też przyda. Strasznie się przyda. Bo wy akurat... Akurat z wami to się przyda, ale ten zestaw muzyczny też by wam się przydał. Dobra. To też się przyda. No 4. No dawaj. Jeszcze muzyczny boks. I tym tysiaczka, żeby wydać tysiaczka na nie, bo one biedne są. Dosłownie i w przenośni akurat. Dobra, podlewanie. Marchewka no nie mam niestety. Kurczaczków też już niestety nie mam. No i co? Co tu jest? Jak tyś żeś tu przeszedł? Chodź, bo kłopotów mi narobisz.
Git. Dobra, idziemy spać. Idziemy jeszcze przeczytać wiadomość. O, nie chce mi się. Nie chce mi się. Dobra, idziemy spać. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika i komentarz. Będzie mi bardzo miło. I do następnego. Pa!